Witam. Niewątpliwa rewelacja. Złoty 40 za mikrokontroler 8051 z USB. Otrzymałem to od znajomego Krzysztofa. Jest o tyle fajny ten mikrokontroler, że ma trochę pamięci RAM jak na 51, bo nawet mamy tu prawie 1,3 kilo. Wbudowany generator PLL-a i możemy tu dość ostro pogonić na nasz mikrokontroler. No naprawdę jak na 51 rewelacja. No, czym szczególnym się wyróżnia poza USB i generatorem? No, ubogo w timery, to znaczy, jak na 51 to nie jest ubogo, bo ma 3 timery. Ale trzeba pamiętać, że w wypadku 51 jeden timer stracimy na UARTA, jeśli będziemy go używać. Co tu jeszcze ciekawego można o tym powiedzieć? No, może być problem, powiedzmy, z C. Nie wiem, jak to teraz wygląda, bo nie zajmuję się tymi dinozaurami. W każdym razie za moich czasów, za czasów, kiedy używałem 51, czyli gdzieś do 2008 roku, no z tym C był problem. Jeśli chodzi oczywiście o wersje darmowe. No generalnie jak na 51 rewelacja. No i może konkurować śmiało z AVR-kami. Jak widzicie, mamy wbudowany generator. No i możemy tutaj dość ostro pogonić tą naszą 51.
No, może być to naprawdę ciekawa rzecz. Jakieś budżetowe konwertery USB można na tym budować. Dostępne są w obudowach 10, 16 i 20-nóżkowych. No, myślę, że dla fanów retro lub dla osób budujących jakieś budżetowe, robiących budżetowe rozwiązania, gdzie nie liczy się tak czas, jaki trzeba poświęcić na napisanie softu, tylko ważniejszy jest koszt końcowego projektu. To może być naprawdę ciekawa, ciekawa rzecz. Napiszcie, co sądzicie o tym starociu w nowej odsłonie. Oczywiście z góry dziękuję za lajki, wspieranie kanału, subskrypcje. Do usłyszenia.